Q&A, odcinek kolejny, bo już nie pamiętam który, ale tak sobie stoję tutaj nie w bluzie z kapturem, którą zwykle mam, ale przy Renault Capturze, który doskonale służy mi jako statyw do komputera, a ja moim sokolim okiem spojrzę na pytania od Was, żeby czym prędzej na nie odpowiedzieć. Cieszę się ogromnie, że ten cykl cieszy się taką popularnością i że robi takie fajne wyniki oglądalności. To po pierwsze wy pytacie, po drugie wy oglądacie, a ja tu jestem tylko takim narzędziem, które postara się sprostać waszym potrzebom. Bardzo dziękuję z tego miejsca za wszystkie te pytania. Czekam na więcej, chcę więcej, także pytajcie, jeżeli was jest coś, co was w motoryzacji nurtuje, to nie bójcie się zapytać, postaram się odpowiedzieć. Pierwsze pytanie na dziś od człowieka Karlsrudy. Czy uważasz, że Opel Calibra zasługuje na hejt i złą sławę, jaką jest obdarzona? Kalibry się zachciewa, tak? Aha. Lata 90. to był taki bardzo wesoły okres w motoryzacji. Wtedy ta motoryzacja rozwijała się bardzo prężnie, bardzo szybko. Premiery przyspieszały, opcje różnych sportowych, wysublimowanych samochodów zaczęły połykać nawet te marki, które tworzyły bardzo masowe samochody. No i tak się zrodziły właśnie te wszystkie GTI, GSI, tak się zrodziły wszystkie Corrado, tak się zrodziła między innymi Calibra, która teoretycznie jest następcą Manty, która była jednak tylnonapędowa, Calibra już nowoczesny, przednionapędowy, bezpieczny samochód początku lat 90. Rzeczywiście ten samochód był opluwany. Nie był opluwany za to, jaki był, tylko był opluwany za to, kto nim jeździł. Bo prędzej czy później Kalibry, które gdzieś tam zaczęły obracać się na rynku wtórnym, były w Niemczech szczególnie kupowane przez ciemnocerych obywateli w świecących dresach, z włosami takimi, że jakby człowiek dotknął, to już by się nie odkleił, ze złotym, sztucznym oczywiście branzolem na ręce i one były wtedy kojarzone z kiczem, z festynem, z wiejskim tuningiem, z podświetleniem fioletowym, LEDowym gdzieś pod podwoziem. Ja wtedy dosyć dużo jeździłem do Niemiec, bo w każde wakacje w liceum to był 94, 90... Tak, 94, 98 rok, także to był właśnie ten moment i tam mówiono wtedy jeder Popel fährt mit dem Opel, czyli każdy gówniarz, każdy glutek taki jeździ Oplem i dużo było w tym prawdy, że te samochody były uznawane za festyn. U nas też, ale troszkę później. One przyjeżdżały potem, te stuningowane i te jeszcze nie stuningowane, potem zaczęły przyjeżdżać w drugiej połowie lat 90. do Do Polski i właśnie były uznawane za samochody pseudosportowe. Pamiętajcie, że Calibra nigdy nie była samochodem szybkim. Tam był ten motor co 2.0i, ten sam co w Omedze, nie, kierowniku? No.
Turbo było i V6.
No i turbo było, i V6, no ale to dalej, ten samochód był ospały, ten samochód był leniwy, to nie było, to tak naprawdę ta tylnonapędowa Omega z takim motorem właśnie Omega MV6 potrafiła szybciej pojechać po zakręcie niż taka Calibra, która się pluła przodem i nie chciała jechać. Dla mnie to nie był następca Manty, bo Manta była rasowym tylnonapędowym sportowym samochodem, a Calibra od początku była takim lekkim udawaczem. Dzisiaj zaś znaleźć Calibrę w dobrym stanie z małym przebiegiem i niezardzewiałą, to graniczy z cudem. Ten samochód jest rozchwytywany na rynku sportowych samochodów czy usportowionych samochodów używanych i jest takim białym krukiem, bo faktycznie wszystkie są albo rozbite, albo poprzerabiane, albo zachetane, albo po prostu skorodowane. Nie ma tych samochodów, rozpłynęły się, nie istnieją, podobnie zresztą jak Corrado i inne tuzy lat 90. Także Calibra z jednej strony trochę zasługuje na tę złą sławę, bo stała się samochodem festyniarzy, z drugiej zaś, jeżeli dzisiaj pokazałbyś mi w dobrym stanie fajną Calibrę, to ja, który kiedyś też mówiłem, że jeder Popel fährt mit dem Opel, dzisiaj ja ją biorę. Panie Adamie, pyta Martin JK. Ulubiona motoryzacja, europejska, azjatycka czy amerykańska? I ponawiam pytanie, czy miał pan kiedyś propozycję zagrać w filmie lub serialu? Dwa pytania w jednym. Zacznę od tego pierwszego. Motoryzacja europejska, azjatycka czy amerykańska? Tak teraz przelatuje mi przez głowę mój park maszynowy, który stoi tam z drugiej strony. Trudno mi się doliczyć tego. Chyba każda, słuchajcie. Ja bym się jakoś tak strasznie nie zacietrzewiał. Zwykle tutaj u nas, w naszym kraju nad Wisłą królowała motoryzacja europejska i azjatycka. Nie od tych czasów tak zwanych nowożytnych, czyli po 1989 roku mieliśmy fantastyczny zalew motoryzacji japońskiej, motoryzacji niemieckiej. Dokooptowaliśmy do tego jeszcze oczywiście motoryzację włoską, francuską. Potem pojawiły się koreańskie tygrysy i zgarnęły lwią część naszego rynku, chociaż jak się okazuje, jeżeli chodzi o produkcję samochodów, to u nas w kraju nic z tego nie wyszło. Także ja lubię próbować, wiesz, ja lubię próbować i lubię tak mieć wszystkiego po trochu. Po macoszemu traktowałem, jak byłem piękny i młody, motoryzację amerykańską. Mówiłem tak jak dzisiaj stereotypowo, plastikowe, takie gówniane, takie plastikowe. Jaki ja byłem głupi wtedy, no naprawdę, dzisiaj to przyznaję z pełną premedytacją. Amerykańska motoryzacja też jest piękna, jest tak irracjonalna, jest tak inna, była wtedy od tej japońskiej czy tej europejskiej, że to piękno da się tutaj uwypuklić. Oczywiście amerykańskimi samochodami dużo wygodniej jeździ się w Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie niż u nas, bo one są wielkogabarytowe, wielkopojemnościowe, wielkospaleniowe.
Martwi mnie troszkę wszakże to, że to pytanie sprowadza się też do jednej tezy, że ta motoryzacja dzisiaj nam się bardzo unifikuje i że motoryzacja azjatycka zalała Amerykę, że motoryzacja amerykańska właściwie wygasa, motoryzacja europejska też wygasa, bo przerzuca się wyłącznie na motoryzację elektryczną, czyli tak naprawdę prędzej czy później na całym świecie będzie prym wieść ta motoryzacja azjatycka. Czy będą to auta koreańskie, japońskie, czy samochody chińskie, które prędzej czy później wyleją się poza Chiny na inne rynki. Na razie ten rynek jest tak chłonny, że Chińczykom wcale nie zależy, żebyśmy jeździli ich samochodami. Oni sobie tutaj tak macają ten rynek na razie, ale tam wolumen sprzedaży tych samochodów jest i tak przeogromny. Także myślę, że ta motoryzacja będzie rzeczywiście królowała za kilka lat, na przynajmniej kilkanaście czy dziesiąt lat. Czy miał Pan kiedyś propozycję zagrać w filmie lub serialu? Miałem. Jak byłem w liceum, zagrałem w serialu W Labiryncie. <laughs> Zjadło? No, tak było. Całym honorarium było to, że dostaliśmy zwolnienie ze szkoły na jeden dzień i mieliśmy stanowić tło, kiedy w Parku Ujazdowskim bodaj dwoje bohaterów rozmawiało, a my w tle mieliśmy jeździć na deskorolkach z chłopakami. Wzięli nas trzech czy czterech, nie pamiętam, z liceum już wtedy, z Mickiewicza, i owo tło stanowiłem, także mój pierwszy raz na antenie to był właśnie serialowy, deskorolkowy. Pojeździłem, pojeździłem, dostaliśmy jeść z barobusu i zwolnienie ze szkoły. To było najważniejsze i najlepsze, nakarmiony i na wagarach, i to legalnych, także to było cudowne. Później jakoś ten worek z propozycjami się kurka nie rozsypał. No, powiem wam, jakoś tego nie było. Snuję się po tym ekranie tutaj tyle lat, ale rzeczywiście w filmach ani serialach nie. Podkładałem głos do jednej gry komputerowej, to pamiętam. I dzisiaj mi dziewczynka taka młodziutka przywoziła Volvo moje z serwisu, usługa door to door, i powiedziała, a ja znam pana z tego serialu. Ja mówię, mój Boże, jakiego? Pomyliłam mnie z kimś. A on mówi, a taki o samochodach serial. A ja mówię, aha, no to z tego to tak. To tyle, że to nie serial, tylko program. No ale jak zwał, tak zwał. Także nic więcej w fabułach chyba nie było robione, przynajmniej nie pamiętam. Czy może pan zrobić krótkie wprowadzenie do świata Porsche, scharakteryzować 911 i Panamerę? Paweł Machos prosi o takie coś. Ło, to stary, 40 minut masz tutaj, bo zrobić to w telegraficznym skrócie jest niezwykle trudno. Zacznę od Panamery, żeby było trudniej. Panamera pojawiła się, jak patrząc na historię motoryzacji, w sumie dosyć niedawno. Pojawiła się dlatego, żeby uzupełnić paletę Porsche, żeby te samochody się lepiej sprzedawały, żeby pozyskać nowych klientów.
Panamera jedynka była absolutnie genialnym samochodem. Uwielbiałem to auto, jedynkę i dwójkę, szczególnie w wersji GTS, na twardym zawieszeniu, z bardzo precyzyjnym układem kierowniczym. Bardzo mi się dobrze tym samochodem jeździło. Nowe Panamery to w większości oczywiście hybrydy. Niesamowicie szybki samochód. Nawet mój tato kiedyś powiedział, że gdyby miał wybierać samochód bez względu na kwotę, to właśnie wybrałby Panamerę, bo zawsze jeździł czymś w rodzaju limuzyny, czyli albo liftbackiem, albo sedanem, ale mówi, to jest tak piękny samochód, tak pięknie narysowany od pierwszej generacji do tej ostatniej, że takie auto bardzo by mu na co dzień i od święta pasowało. I tu się, tatusiu drogi, z tobą zgadzam, bo ja mam teraz już 48 wiosen i powoli też tak coraz bardziej czułym okiem, ostatnio w Automaniaku mieliśmy Panamerę, tak się na nią patrzyłem, mówię, kurczaki pieczone, już nie trzeba się tak zwijać w chińskie 8 jak do 911, a taki ładny wóz, jakby się jakaś taka jedynka albo dwójka trafiła w takim nienagannym stanie, to nie wiem, czy bym się do niej bliżej nie przytulił. Natomiast opowiedzieć i scharakteryzować 911 to jest tak, jakby to książkę można napisać. Nie jedna książka już na ten temat powstała. Ja jestem najbardziej związany z wersją 997, czyli ta pierwsza, która wróciła do okrągłych reflektorów. Miałem wcześniej 996, Carrerę 4. Wspaniały samochód do jazdy, tylko niestety z manualną skrzynią biegów, więc z przyjemnością zamieniłem to na S-kę w Tiptroniku. Samochód wieczny, samochód, który jest z nami od tylu lat, który miał tyle wersji silnikowych, który miał tyle przeobrażeń, a cały czas wygląda jak to 911, czyli jak niektórzy twierdzą, najpiękniejszy i najbardziej wybitny samochód świata, że moim zdaniem on się nie powinien zmieniać w ogóle albo jak najmniej. Z drugiej zaś strony Porsche dba o to, żeby każda generacja była sztywniejsza, większa, szybsza, troszkę bardziej funkcjonalna, bardziej nowoczesna, nasączona tą najnowszą technologią. No wiemy, że za chwilę kolejna po liftingu 992 będzie miała już napęd hybrydowy, także brnie to wszystko w stronę połączenia z elektromobilnością. No liczę na to, że wszakże 911 nie będzie pojazdem stuprocentowo elektrycznym, tylko że ta spalina tam zostanie, a elektryka będzie wspomagać to, co jest. W sumie trudno się nie zgodzić z ludźmi, którzy mówią, że to jest najbardziej kultowy i najbardziej pożądany samochód wszechczasów, bo każda generacja, nawet te ciut brzydsze, nawet te, które chciałyby być może ciut bardziej zapomniane, jak 996, dzisiaj urastają do miana motoryzacyjnych legend i są niezwykle pożądane na rynku samochodów używanych oraz bardzo, bardzo drogie. To tyle na dziś. Bleh.